Witajcie, Legofani! W 2000 roku firma Egmont stworzyła pierwszy magazyn poświęcony klockom Lego pod tytułem Wyścig Przygód. 20 lat później to samo wydawnictwo postanowiło wydać kolejny magazyn o klockach duńskiego producenta, lecz na znacznie wyższym poziomie. Przed Wami pierwszy numer LEGO Explorer. Czasopismo ma kształtować umysły czytelników ciekawych świata, rozbudować ich wyobraźnię, inspirować do uwolnienia swojej kreatywności i do nauki poprzez twórczą zabawę. A pomóc ma w tym dołączony do gazetki prezent. W pierwszym numerze poznajemy świat maszyn i robotów. Mamy tu naprawdę dużo ciekawego tekstu, masę inspirujących, prostych konstrukcji, które przedstawiają istniejące roboty, maszyny czy gadżety elektroniczne. Redaktorzy zamieścili też niegłupie łamigłówki, które zmusiły nawet takiego starego pryka jak ja do dłuższej zadumy nad rozwiązaniami. Jest to naprawdę miła odskocznia od gazetek z banalnymi komiksami i prostymi zagadkami, które dodatkowo mają o wiele mniej stron i o wiele więcej reklam niż właściwej treści. Ciekawostką jest tu instrukcja składania wdrukowana w magazyn, którą trzeba samodzielnie wyciąć i złożyć. Przy okazji w kolejnym numerze odkryjemy świat morskich głębin i dostaniemy czarno-czerwoną ośmiornicę. Na ostatniej stronie mamy możliwość wycięcia zawieszki na drzwi, która teoretycznie powinna powstrzymać ciekawskich przed wejściem do waszej pracowni. Gazetka na plus, a jak wypadnie zestaw 11938, ocenimy po speedbuildzie. Kilka chwil, 4 elementy zapasowe i robot Ed jest gotowy. Robot gąsienicowy zbudowany z 45 części, z ruchomą głową, rękami i gąsienicami, uruchamiany za pomocą pilota, który możemy schować. Bardzo wdzięczna konstrukcja z tak zwanej klockowej drobnicy, którą można dowolnie przebudowywać bądź też rozbudowywać, dorzucając elementy z własnej kolekcji. Dziękuję wydawnictwu Egmont za możliwość zaprezentowania magazynu i jego zawartości. Gorąco polecam i zachęcam do zakupu nie tylko ze względu na dodatek, lecz także przez merytoryczną zawartość samej gazetki. A jaka jest Wasza opinia na temat LEGO Explorer? Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!